Kojarzycie może te książki? Moja kolekcja jak dotąd prezentowała się właśnie w ten sposób. Wszystkie je napisała pani Yvette, która, jak się okazuje, ogląda moje filmy i postanowiła wysłać mi pewną paczkę. Całkiem niedawno premierę miała najnowsza część tej serii Wydarzyło się naprawdę i to właśnie ją postanowiła wysłać mi w prezencie. Zaraz to otworzę. Paczka otwarta. Zobaczmy, co tu jest. Piękna. Muszę wam powiedzieć, <laughs> będzie czytane. Mamy nawet karteczkę i liścik. Chwila, muszę zobaczyć, co to jest. Tu jest taka ulotka promocyjna, na której widać właśnie jej książki. Trochę ich tu jest. Nie mam wszystkich, <laughs> chyba muszę nadrobić. I liścik. Tak na to patrzę, bo oprócz liściku <laughs> widzę, że w książce jest dedykacja i autograf. Naprawdę <laughs> przeogromnie dziękuję. Jeśli chodzi o samą książkę, mamy tu oczywiście historię Lamina Yamala i zdjęcia. Więcej nie będę wam pokazywać, żeby nie spoilerować i żebyście sami mogli ją przeczytać i sami się zaskoczyć. Ja oczywiście odezwę się do was, jak już ją skończę, a jeżeli sami chcielibyście przeczytać, na pewno znajdziecie ją na stronie Empiku. Na koniec jeszcze raz chciałabym przeogromnie podziękować pani Yvette, bo tak jak mówię, był to prezent, a nie żadna forma współpracy. I naprawdę nie dowierzam, że autorka tych wszystkich książek, które czytałam w dzieciństwie, teraz nie tylko ogląda moje filmy, ale sama postanowiła wysłać mi ostatnią, w sumie nie ostatnią, ale najnowszą część swojej serii. Naprawdę przeogromnie dziękuję.